Jest niedziela, 1 listopada, minęła godzina 21:50. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Agata Jasińska, pora na losowania. Na początku jest mi bardzo miło Państwa poinformować o kolejnych wygranych w zdrapkach. W Iławie gracz, który zagrał w zdrapkę Czarna Perła, cieszy się z wygranej wysokości 207 tysięcy złotych. Główna wygrana wysokości 208 tysięcy złotych w zdrapce Ekstra Pensja trafiła do gracza z Nysy. A wygrana w zdrapce Dolar w wysokości 100 tysięcy złotych przypadła grającemu w miejscowości Baligród. Serdecznie gratuluję wszystkich wygranych. Jednocześnie chciałabym poinformować, że w zdrapkach od początku bieżącego roku wypłaciliśmy wygrane na łączną kwotę ponad 705 milionów złotych. Więcej informacji o zdrapkach na stronie lotto.pl. We wtorek będzie okazja, żeby powitać pierwszego w tym miesiącu Lotto Milionera. Trafienie szóstki może mu przynieść wygraną wartą nawet 4 miliony złotych. Przy okazji gry w Lotto warto też zagrać o 1 milion złotych w Lotto Plus. Powodzenia! W Multi Multi każdy ma szansę znaleźć swój sposób na wygraną, a to może być nawet 25 milionów złotych. Zapraszam na losowanie Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 49, 2, 27, 38, 39, 17, 69, 34, 72, 20, 51, 21, 62, 42, 28, 52, 31, 80, 1, I liczba 3, ta liczba jest plusem. W Mini Lotto, żeby cieszyć się główną wygraną, trzeba trafić piątkę. Te trafiają się naprawdę często. W październiku mieliśmy ich aż 35. W Mini Lotto można grać online na lotto.pl. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i losujemy 5 liczb. 1, 29, 35, 41, 4. Na kuponach wybranych gier Lotto znajduje się siedmiocyfrowy numer super szansy. Wystarczy go aktywować, żeby wejść do gry o 2 miliony złotych. A w drugim dziś losowaniu super szansy padły następujące cyfry. 4, 8, 0, 7, 4, 4, 1. Gratuluję zwycięzcom. Los Kaskady kosztuje tylko 2 zł i daje aż dwie szanse na wygranie ćwierć miliona złotych. Żeby zdobyć tę wygraną, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb na losie. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę. I losujemy 12 liczb. 9, 17, 12, 10, 24, 2, 1, 4, 11, 23, 18, 8. W piątek wieczorem w Helsinkach odbędzie się losowanie Eurojackpot. Już dziś zachęcam Państwa do udziału i gry o wielkie pieniądze. A wygrana pierwszego stopnia może być warta 155 milionów złotych. Żeby grać o te miliony, wystarczy wytypować 5 liczb z 50 oraz 2 z 10. Powodzenia! W Ekstrapensji do wygrania jest pensja na najbliższe 20 lat. W zależności od stawki w grze może być warta nawet 50 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez najbliższe 20 lat. Zapraszam na losowanie.
W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady. I zaczynamy losowanie. 11, 20, 29, 6, 19. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba 1. Dopłacając złotówkę do zakładu ekstrapensji można wygrać 100 tysięcy złotych w ekstrapremii. Te pieniądze wypłacane są od ręki i w tym roku trafiły już do 20 graczy. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady. I zaczynamy losowanie. 31, 24, 15, 12, 25. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapremii jest liczba 2. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto.pl. Na tej stronie można grać w gry Lotto online. A 10% z internetowej sprzedaży produktów Lotto trafia na wsparcie walki z koronawirusem. Dzięki zaangażowaniu grających udało się już przekazać na ten cel ponad 20 milionów 300 tysięcy złotych. Dziękujemy. W wieczornym studiu Lotto to wszystko, ale już zapraszam na jutrzejsze popołudniowe losowania Multi Multi oraz Kaskady, a poprowadzi je Mateusz Kaczmarek. Dobranoc.
Drap, drapie, łapie, kasa wpada. O, taka drapu jest zasada. Mówi ci to MC Drapak. Drap na wszystkich tak porywa, bo co czwarty drap wygrywa. Kasa wpada, kasa wpada, taka drapu jest zasada.